Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No dzisiaj będziemy sobie przechodzić mapeczkę od autora z minecraftdomapy.pl. Link do mapki macie w opisie, jeżeli chcielibyście sobie zagrać. Mapka naprawdę, nie grałem jeszcze w nią, ale wygląda z screenshotów, że bardzo fajnie wygląda. Po miniaturce możecie stwierdzić, że już fajnie wygląda mapeczka, więc dla mnie jest bardzo spoko. Więc co, ja nie będę tak przedłużać nawet, bo nie mam po co tutaj. Ale przy okazji pozostawcie lajka pod tym odcinkiem, bo było bardzo fajnie. Witaj na mojej mapce pod tytułem Quiz o Minecraft. Witaj na mojej mapce. Weź, nie powtarzaj tych samych tabliczek. Stań na tym bloku, aby zacząć grę. To za chwilę. Wybierz particlesy? Aha, particlesy, a to rozumiem. Serduszka. Nie, to nie. Particles chmurki. Też nie. Ognia? Nie. Nie lubię. Slime? Wygląda jak żygi. Particle, zły villager, co? A, to nie lubię villagerów. Bariera? Barierę już szanuję. Dźwięki? No, tam dźwięki to nie. I łodzik. Co to jest? Łodzik. Co to jest łodzik? XD. Nie, no tego też nie będziemy brać. Tylko tak chciałem sprawdzić, co sądzę. Tutaj mamy twórcę Erikson007, a na stronie Eryczek07. Tester Erik... Haha, super. No czyli to samo, chłopie. No to nieźle. Możecie wbić, zostawić jak autorowi, od razu wam powiem. Jak mapeczka wydaje się na fajną. I chcesz grać to kliknij na tą tabliczkę. Grę na survival. Survival, grę na peaceful. Jest pokojowy. No właśnie, jak widzicie, autor tutaj napisał nawet, więc co? Ja nie wiem przedłużać i hop! Gdzie my jesteśmy? A, w którym roku powstał Minecraft? 2, 2, 8. Albo nie. Ale gdzie mam zgadnąć? Halo. Aha, ja mam klikać. Ajajaj. Nie wiedziałem, muszę teraz parkura karnego przejść, nie? O nie. Fiu. Nie, no tak to nam nie wyjdzie. Myk. Dobra. 180 zrobiona. 2,9. Dobra, 2,9. W której wersji Minecraft dodali datapaki?
1.12. No nie! Widzicie, jaki lamus ze mnie tutaj. Myk. No nie wierzę. Teraz pół godziny spadania, nie? Ja bym nie mógł dać barier bloka tam gdzieś. Kurde, żebym szybciej zginął. Nie, musisz spadać półtorej godziny. No i znowu będziemy spadać półtorej godziny. No, kozak. Hop. Dobra. Musimy tu skoczyć. Jest, udało się. Co jest? No. Dobra. Data Minecraft to tutaj było. Datapaki. 1.13, dobra. W pierwszym snapshocie do wersji 1.9, żeby odrodzić smoka, to trzeba było dodać kamienną twarz creepera, wsadzić TNT wokół portalu. Wstawić ikon smoka na portalu. Co? Przecież te odpowiedzi są głupie. To o co chodzi? Czekaj, co tam były jeszcze za odpowiedzi? Kurde, jakieś lamusiarskie przecież. No od kiedy? Co? Nie, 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 nie. Halo, co się dzieje? Weźcie mnie tutaj. Ajajaj, lamusiarski parkour. W parkura to ja byłem czasami dobry, a czasami nie. Więc raczej nie. Fiu. No i kupstal. No nic tutaj. Tylko nie przeżyłem, nie? To nieźle. I wsiu. No nie, kiedy przeskoczę tą 180. Nienawidzę tego hardnego parkura. Już specjalnie wszystko będę robił, żebym wiedział. Myk. No nie. Ajajaj. Jest, udało się, dobra. Co jest? Dobra. 2, 9, 13. Wokół portalu. No nie wierzę! Jak kamienną twarz creepera zbudować było trzeba? Niemożliwe. No ale przynajmniej się nam udało, nie? Jestem tak słaby w te quizy. Nie wierzę w to. W którym Minecraft akacje? Seriously? Nie, nie, nie. Jakie zaś akacje? Co to są akacje, halo? Akacje? Aha, drzewo akacja, a, to było napisać. 1.7.2. Jaka była pierwsza wersja Minecraft?
Indef? No nie! No nie! Najgorzej. No i znowu spadłem, no. Jak tak można? Ile ja będę przechodzić tą mapkę, no? Już tutaj ile siedzę? Długo. Na pewno nie mało. <laughs> Dobra. No nie, no nie. No. No i tak będziemy ginąć przez tysiące lat, dopóki nie przeskoczę tej 180. Myk. Dobra, jest, udało się. Teleportuj mnie, no. Dobra, 2, 9, 13 to 1, 7, 2, 1, 0. No i widzicie, <laughs> z trzech poprawnych opcji wybrałem te dwie złe, nie? Ajajaj, co się dzieje ze mną? Nie tak. Autor nie przemyślał, mógł wyłączyć te komendy, kurde, wyświetlające się na czacie. To wystarczy jedną komendę wpisać. Tutaj będą komendy się wyświetlać przez pół godziny. Co się dzieje? Czemu mi dają 180? Ja nienawidzę tej 180. O! Nie wierzę w to. To jest jakieś chamstwo. To jest chamstwo po prostu. Ja nie chcę przechodzić tej mapki pół godziny. Dobra. Dobra, ostatni raz próbuję. Jak mi się nie uda, włączam game moda i tam przelatuję, bo ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Dobra, koniec. Dobra, zabij mnie. Game mode 1. Dobra, nie, to nie działa. Aha, oczywiście musiałem mi się opcję zmienić, jak zazwyczaj. <laughs> Game mode creative. Dobra. Wkurzę się zaraz. No. Game mode adventure. Znaczy na survivalu tam byłem spawnie, no. 9, 13, twarz creepera. 1.7.2, Classic. W której wersji Minecraft 1.4.2 dodano? Fajerwerek nie. 1.4.2. Withera. Nie, wracam tam. Nie ma opcji. Witcher, znaczy, bo klikłem nie to, co chciałem. Ajaj. Nie to, co chciałem, klikłem, nie? No i półtorej godziny spędzonego na robieniu gałgaństwa, no. Dobra, 2, 9, 13, twarz creeperka, nie, 1.7.2, Classic, Witchera, no. Jak nazywają się twórcy gry Minecraft? Markus Persson to na pewno. Jens Bergensten, Alawi, Michael K, David Vonderhaar. To! Dobrze. W której wersji dodano funkcję na owce Jeb? No, że się owca te zmienia kolorki.
1.7.2. No nie. No ja nie wierzę. Ajajaj. Ja sobie chyba tam zbuduję zaraz jakąś drogę i będę przechodzić obok, nie? Bo ja tutaj nie wytrzymam zaraz z tym parkurem. Jest, dobra. Jezu, jakbym teraz spadł, to naprawdę bym się wkurzył. To Classic Witchera, to. Dobra. Kiedy odbył się pierwszy Minecon gry Minecraft? 2.9, 2.10, 2.11. 2.10. W którym roku wyszła wersja Minecraft 1.8? W 14. Jaja żółwi potrzebuje... Jaja żółwi próbuje zniszczyć jak... Aha, zombie. Jest, wygrałem. Wygrałem. Wygrałem quiz, widzicie to? Wygrałem quiz. Przez jakieś głupie 180 i w ogóle wszystko przeszłem i wygrałem. Jak to się stało, nie wiem. No. No i co? Ja się będę z wami żegnać. Mapeczka była, myślę, że fajna. Nie wiem, czemu mnie... Aha, znowu mnie tepło. Dobra. No jak widzicie, skończymy na tym gałgańskim parkurze. No i co? Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli się wam spodoba, zostawcie lajka i suba na kanale. Bym był bardzo wdzięczny. No i ja się będę z wami żegnać. No i dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba i elo.